Ludziska. Dzisiaj byliśmy w parku miniatur w Olszowie, gdzie i również byliśmy w parku liniowym, który zobaczycie też w dzisiejszym filmie. I oczywiście na samym początku będą zdjęcia tych wszystkich budynków, które tam są, więc proszę nie wyłączać na samym początku, bo później to się wszystko rozkręci, będzie akcja. Więc bardzo bym prosił o niewyłączanie filmu na samym początku. Umowa stoi. Jeżeli stoi, to oglądajcie. Proszę Państwa, teraz tutaj mamy Gabrysia, mojego siostrzeńca, który sobie idzie. Jak on idzie? Co?
Są duże peski.
No.
To nie ma wylulej.
No rury. Widzicie jego ruchy? Te kocie ruchy?
A potem
Widzicie jak on...
kocie luchy. Tylko ludziowe luchy.
Widzicie, jak on się rusza? Jakie to są szybkie ruchy. Jak on idzie?
Żeby i strasznie.
Chcesz pozdrowić naszych widzów? Pozdrawiasz?
Tak.
Tak?
Tak.
Widzicie, już macie pozdrowienia.
Jej.
A ty, Gabryś, coś chcesz powiedzieć widzom? Gabryś! Jak widać, mieliśmy tutaj drobny wypadek.
Trzymaj. Już tam. Jej! Nie mogę jej złapać. Otwórz się. Jej! Cześć!
Co się śmiejesz?
Co? Siema. Ale on jest szybszy od ciebie.
Widzicie, jaki korek za nim? Elo. Chcecie pozdrowić naszych widzów na YouTubie?
Siema, jestem kuzynem od owcy twojego kolegi. Młodszego.
Puśćcie. Jeżeli ktoś policzył, ile razy wsadziłem palec do kamery, niech napisze w komentarzu. Jeżeli napisze poprawną odpowiedź, dam mu serduszko. I oczywiście przypominam, żebyście zostawili lajka i subskrypcję, jeżeli ktoś nie ma. I oczywiście dzwoneczek, żeby powiadomienia Wam przychodziły.